No to omówmy następną literę w naszym alfabecie B, witamina B. Co to takiego i po co nam to?
No to nie jest witamina, to jest cały kompleks, jest wiele innych jeszcze substancji, których nie oznaczamy jako witamina B, one należą do, do tej grupy, ale to jest cała grupa substancji, z tym, że te witaminy mają taką ciekawą cechę, że najlepiej działają w grupie. Witaminy z grupy B. Dlatego widzimy sporo suplementów takich, jak nazywamy B-kompleks. Prawda? No właśnie dlatego, że witaminy B działają najlepiej w grupie. Nazywamy to, że to jest efektem synergii.
Pytanie tylko, czy działają i czy te zestawy są tak dobrane, że zaspokajają nasze potrzeby.
No więc to znowu jest pytanie takie, na które w zasadzie nie ma odpowiedzi, bo znowu każdy z nas, jeżeli ma niedobory, to nie jest bardzo łatwo tak sprawdzić, której, jakiej witaminy. Oczywiście są badania laboratoryjne, na przykład poziomu witaminy B dwanaście, prawda? Najczęściej właściwie takiej stosowanej. Natomiast tu trzeba powiedzieć takie coś, że mm, wiele osób suplementuje się poszczególnymi rodzajami witamin B, ale y, najlepiej jest, jeżeli przy takiej suplementacji również dobieramy cały zestaw B-kompleks wszystkich innych, czyli jeżeli na przykład bierzemy większą ilość witaminy B trzy, która sama w sobie ma no, fantastyczne działanie, witamina B trzy, o, o czym w ogóle się nie mówi, to dobrze jest wtedy, nawet jeśli bierzemy jej bardzo dużo, dobierać również pozostałe witaminy z grupy B. Jeżeli na przykład mamy chorego na cukrzycę i tam jest wskazane dodanie bardzo dużej ilości, no bardzo dużej to też jest kwestia, co to znaczy bardzo dużej, ale znacznie zwiększonej ilości witaminy B jeden, no to powinniśmy również stosować inne pozostałe witaminy z grupy B.
Tak.
Jeżeli tak samo, no, jeśli chodzi o B pięć, no, no, każda z nich, B trzy jest taką witaminą chyba bardziej, bym powiedział, popularną w stosowaniu. Istnieje cała mm, tak zwana medycyna ortomolekularna. Słowo to oznacza właściwy poziom, ale to pierwszy raz, z tego co pamiętam, słowa tego użył Linus Pauling, e, słynny noblista dwukrotny. E, no i ta medycyna ortomolekularna w zasadzie polega na tym, że jeśli się wie, co się robi, oczywiście jak zawsze, to poszczególne składniki takie jak na przykład witamina B czy, czy inne witaminy, czy minerały stosuje się w bardzo dużych ilościach.
Znacznie wyższych niż to wynika z jakichkolwiek zaleceń, bo pokazano, że w wielu przypadkach tego typu podejście suplementacyjne przynosi no, fenomenalne efekty, naprawdę. Tylko trzeba wiedzieć, co się robi.
Jakie?
Jakie? O, y, y, weźmy tą witaminę B trzy, bo, y, bo to jest jedna z takich najbardziej ciekawych witamin, naprawdę. Y, na przykład wysokie dawki witaminy B trzy y, przy zastosowaniu jeszcze witaminy C, bo ona jest wszędobylska, y, bardzo dobrze potrafią opanować schizofrenię. Na przykład.
Schizofrenię.
Schizofrenię, tak, tak.
Przecież oficjalnie mówi się, że jest nieuleczalna. Albo z wielkimi problemami się leczy.
No to jest nieprawda. Nie, nie, to nie jest prawda. Schizofrenia mm, bardzo często wynika, właściwie nie wiadomo z czego wynika. Wi- wiadomo, że zastosowanie tego typu podejścia y, w towarzystwie oczywiście jeszcze innych witamin, ale tu główną rolę odgrywa witamina B trzy, y, nagle no, nie ma, nie ma schizofrenii. Warto spróbować najpierw tego typu podejścia, bo to jest straszna choroba rzeczywiście i co ciekawe, coraz częściej zdarza się i wśród młodych ludzi.
Leczona psychotropami. Właściwie leczona, za duże słowo.
Tak, tak. No, trudnie. O właśnie, jak leczona. Skutki uboczne leczenia schizofrenii środkami farmakologicznymi są fatalne. Witamina B trzy w odróżnieniu od chyba jakiejkolwiek innej substancji również powoduje bardzo ładne wyregulowanie lipidów, czyli tłuszczów, czyli cholesteroli, trójglicerydów. Jeśli ktoś ma zbyt wysokie poziomy cholesterolu, a boi się tego zupełnie niepotrzebnie, prawda, ale jeśli się boi, lub też ma wysokie poziomy trójglicerydów, na co bym bardziej zwracał uwagę, to zastosowanie większych dawek witaminy B trzy doprowadzi do tego, że te poziomy cholesteroli, poziomy trójglicerydów się unormują, trójglicerydy spadną, wyrównają się. Przy czym znowu to trzeba no, wiedzieć, że u niektórych osób, ale tylko u niektórych i nikt nie wie dlaczego, zastosowanie witaminy B trzy wtedy, kiedy te osoby mają chorobę dna, dnę moczanową, może spowodować jeszcze większe rozognienie choroby. To tak samo jak osoby z tą chorobą napiją się alkoholu więcej, to oj, również będzie ten palec bolał straszliwie. I tu no, te rzeczy trzeba po prostu wiedzieć, ale zastosowanie tej witaminy B trzy samej w sobie w ilościach takich, no tu mogę powiedzieć, no powyżej tysiąc do tysiąca pięciuset miligramów, czego normalnie się w ogóle nie stosuje, przynosi tego typu efekty na, naprawdę fantastyczne. Czytałem opracowania również takie, to jest troszeczkę jeszcze może na wyrost, ale Pokazano, że zastosowanie witaminy B trzy ma, sprzyja odtworzeniu się komórek beta w wysepkach Langerhansa w trzustce, wtedy, kiedy ktoś ma problemy z cukrzycą typu pierwszego. No, oczywiście zbyt wcześnie, żeby mówić o tym, że witamina B trzy jest lekiem na, na cukrzycę typu pierwszego. Natomiast już tego typu badania się robi i efekty są bardzo, bardzo pozytywne. Również pokazano, temat rzeka i jak najbardziej na czasie, że witamina B trzy bardzo dobrze działa w przypadku boreliozy. Tak, a więc myślę, że ta borelioza w tej chwili to jest coś okropnego, co się dzieje u nas w Polsce.
No nie radzi sobie z tym medycyna na pewno.
To nie jest takie proste. Ostatnio był taki program właśnie w T V N, gdzie była taka młoda kobieta, która wyleczyła się z boreliozy, bo tam jest zastosowano antybiotyki. No to gdyby to było takie proste, jak to przedstawiono, to nie mielibyśmy <laughs> problemu z boreliozą, a mamy.
Miesiąc antybiotyków, pani zdrowa do domu.
Tak, tak, to nie jest takie wcale proste. To, że akurat tą panią wyleczono antybiotykami, to należy się z tego cieszyć, ale to w żadnym przypadku nie jest regułą. I tutaj wsparcie takie właśnie witaminą B trzy jest jak najbardziej wskazane. Ja w ogóle jestem przeciwnikiem jakiegokolwiek takiego podejścia monoterapeutycznego. To znaczy szukamy leku na coś. Tak, tak nie ma. To całego człowieka trzeba postawić, że tak powiem, <laughs> zdrowotnie do pionu, bo my mamy w naszym organizmie mechanizm, homeostaza to się nazywa, czyli doprowadzanie zdrowia człowieka do równowagi wtedy, kiedy ta równowaga zostaje zaburzona. Tylko my musimy naszemu organizmowi na to pozwolić. A więc ta witamina B trzy jest jedną z takich substancji, ale tak jak powiedziałem, z grupy B koniecznie trzeba jeszcze B-kompleks, jeszcze resztę. Nawet jeśli się suplementujemy jedną z nich w dużych ilościach. Mało tego, bardzo często słyszymy, że lekarze zalecają stosowanie doustne czy też domięśniowe witaminy B dwanaście tylko. To moim zdaniem jest błąd, bo jeżeli już temu komuś dajemy domięśniowo tysiąc mikrogramów witaminy B dwanaście, również powinniśmy podać witaminę B w postaci kompleks, w postaci reszty tych witamin.
No a poza suplementami to skąd ją wziąć naturalnie? A właściwie skąd je wziąć?
Najlepszym źródłem jest y, żywność. Cały kompleks w ogóle substancji odżywczych dla człowieka, ze wszystkim, no nie oprócz jednej witaminy, na przykład znajdują się w żółtku jaja. Tam mamy wszystko. Przecież ten kurczaczek z czegoś musi powstać. I on powstaje. Rzeczywiście, tam te procesy są, troszeczkę wyglądają inaczej niż u człowieka, tak krok po kroku. Niemniej jednak przecież on musi mieć i pióra, i musi mieć i serduszko, i nereczkę, i układ nerwowy, i mózg, wszystko. No, Tam pan profesor Tadeusz Trzyszka by tutaj panu opowiadał do północy, tylko nie dzisiaj, tylko chyba za tydzień, o wartościach, jakie ma żółtko jaja. Natomiast ja wspomnę, że rzeczywiście tam są wszelkiego rodzaju właśnie witaminy z grupy B. Nie ma tylko witaminy C w żółtku jaja. To, to sobie ją weźmiemy skądinąd.
Weźmiemy skądinąd.
Natomiast no, produkty mięsne, mięso są, są rozmowy na temat właśnie wegetarian, tak? Dlatego że ta witamina B dwanaście, o której mówiliśmy wcześniej, no niestety ona jest
Poza produktami zwierzęcymi trudna do znalezienia.
trudna do osiągnięcia w warzywach, tak. I jeżeli wegetarianie nie zwrócą na to bardziej uwagi, alfa alfa chyba tam gdzieś ma witaminę B dwanaście, ale z kolei z tego co ja wiem jest w takiej w zasadzie nieprzyswajalnej formie. I tutaj myślę, że to troszeczkę jest problem. Natomiast witamina B dwanaście, ona bardzo, bardzo długo w naszym organizmie sobie tam przebywa. I dlatego jej niedobory nie są tak szybko widoczne, jak na przykład byśmy mieli niedobory <laughs> witaminy C, no to zauważymy po dwóch miesiącach nam zaczną zęby wypadać i mamy szkorbut. My w stan szkorbutu wchodzimy bardzo często, o czym też nie... Tak, my w szkorbucie jesteśmy bardzo często, ale to są, to są sytuacje krótkotrwałe.
Nie wiemy. Ale zanim o witaminie C, zadbajcie Państwo o poziom witamin grupy B. Jerzy Zięba, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.